Z tej strony GramBoSięNudzę, a to gra Potato Sack Racing Simulator dwadzieścia cztery. Przecież nie jest to dwudziesta czwarta część. Jump?
Spud John.
Co to kur... Kocham już to.
Potato John.
Jump?
Potato punch. Potato your face. Potato kick. You got potatoes.
I'm shooting your face.
Your face.
Oła, moje oczy. Mam nadzieję, że muzyka nie jest z prawami autorskimi. Czemu gram w to coś? Jest demo na PlayStation i ja mówię takie, muszę to zrobić. Muszę to zagrać. Speed Store, Bugs, Level Select.
Spud John. I'm kicking your face.
Potwory wyglądające tam jak Other Games.
Potato John.
Czemu tam jest...
Kicking your
Jest pełna wersja za około osiemdziesiąt złotych, gdzieś się to pojawi cena, więc pomyślałem, demo sobie chętnie pogram. Gdzie ja jestem? Widzę, że się podświetla, ale wiecie, jaki jest minus? Słabo to widać, powinno się jeszcze bardziej ten, bo nie, nie widziałem różnicy. Aha. Ja jestem tym, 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 tym na przodzie.
How?
Ała!
Health check.
Ała! Ej, oni nie dostają obrażeń!
Yippee!
To jest nie fair!
Rogue punch. I'm too yeah!
Aha, ała, dziadek mnie bije! Stary dziad!
I'm so evil.
Dawno nie nagrywałem właśnie jednorazówek, czyli właśnie jakiś randomowy temat czy coś i mi to tak się spodobało.
How?
Moim zdaniem osiemdziesiąt złotych, okej, rozumiem, ale troszkę nie za dużo.
Oh, health check.
Czy muszę wygrać wyścig? Walcząc z postacią z, z początku, walcząc z hipiską, z kowbojem, a ja jestem walonym mnichem?
Health check. Unda.
Powiem fajnie, no nie jest to tylko jakaś wymagająca gierka, wiadomo, zawsze fajnie dostać pieniążki za swoją robotę, ale ta gra jakby kosztowała dwie dychy, może byłoby lepiej.
Come here. I'm too check. Unda. Come here.
Ła, stary dziad mnie zabije. Przeskakiwać tych śmieci zamiast z nimi walczyć. Tam ktoś w dupie w nosie, tu jest żart dość nieodpowiedni. Ła. Kurwa, się czuję, jakbym grał hardcore.
Respect your elders. Come here.
Serio? Gdzie tu trening? Tu se podrap bardziej, może to mi pomo...
Rogue punch.
Ale to jest głupie, nie mogę...
Oh yeah. Oh, oh, oh,
Ich się za długo... Ja nie mogę za długo stać, bo mnie zabiją. A jak ich nie biję, to mnie biją.
Respect your elders.
No to jest... Zero logiki.
Yippee! I'm so evil.
Ale chamy dali reklamę.
I'm so evil.
O, przestraszyłem się psa.
O, poczekam. O, ominięte. Let's go, wygram z tymi śmiećmi.
Yo!
Nie, jestem na hita, jestem na hita, jestem na hita.
<laughs> I'm so evil.
Kocham to. Zgaduję, że często to jest ten koleś u góry i na dole to jestem sam. Kiedy jest koniec? Nie pij tyle mleka. Babcia! A, nie mogę skończyć.
Punch.
Serio? Nie mam... Halo, gdzie się włącza menu? Halo, pomocy! Wybrałem drugi tryb wyłączając grę, bo nie ma menu. Jeśli tak, albo ja jestem głupi, albo coś. To jest trening, czyli to, co się świeci na żółto, nie było do wyboru? On wygląda jak Naruciak tam z tyłu.
I'm kicking your ball! Potato kick!
A, I'm cooking you balls?
I'm kicking your I'm kicking your ball!
Radioaktywne odpady. Gin, gin, gin.
Ow! I'm kicking your I'm kicking your ball!
Uncle Dick Special Jazz Juice.
I'm jumping, jumping.
Nie chcę wiedzieć, co to za sok.
I'm shooting your face. Jumping!
I'm shooting in your face. Powiem tak, jako demo na razie mnie nie zachęca w ogóle do kupna. Tym bardziej, że
Jump, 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 jump!
to sterowanie jest jakieś dziwne.
Spot jump!
Kolejna gra typu bądź spocony.
Potato jump! Jump!
Lama Meat?
I'm jumping!
Rozmazuje mi się czasami w oczach. Nie wiem, czy to coś w moich oczach, czy ta gra ma jakieś dziwne coś. OnlyFans Dolls.
Potato jump!
Okej, ktoś lubi żaby jeść?
Kick, kick, kick. You got spot!
A widzisz...
Potato punch! Spot jump!
Ej, serio, pięść go uderzyła i tak zdechłem.
Potato jump!
Nie podoba mi się to, panowie.
Jump!
Kwiatki się tutaj biją.
I'm jumping!
Nie wiem, jak ktoś chce wypróbować, może na kompach też, czy na innych konsolach jest demo.
Jump, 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 jump!
Eee, ja myślę, że będę powoli kończyć.
Potato jump!
To takie jednorazowe coś miało być.
Jump!
Eee. Gin mikrofalo. Taka gra chyba byłaby dobra na rozgrzewkę, żeby humor stał się lepszy, ale szczerze mówiąc, ja jeszcze tego nie odczuwam.
I'm jumping!
Śmieć mnie dotknął przez tekstury. Biedne lamy.
I'm kicking your ball!
Mnie walnął tyle razy, że to boli. Zboczone drzewo albo stare drzewo? Nie. Stary pijany.
I'm shooting your face.
Stary. Tato, nie bij.
I'm gonna shot ya.
Tato. Tato.
Ah, pa, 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 pa.
Well, don't punch me.
Pew!
Tato.
Don't hurt me, bro.
Potato! The bullet is gonna kill you.
The bullet gonna kill you.
I'm gonna shoot you in your face.
Typowy turecki, angielski. Zdechniesz, tato?
Potato jump! I'm shooting your face.
Nie wróciłeś z mlekiem, a teraz ch chcesz się bić?
I'm gonna shot ya. That is gonna kill you.
Puff. Pop for sale, okej.
I'm gonna shoot you in your face. Potato.
Dark Soulsy to przy tej grze gówno! Stary dostał z pistoletu
I'm shooting your face.
Well, don't
dziesięć razy.
I'm jumping.
punch me.
I'm gonna shot ya.
Pił chyba swoje ulubione go moc...
Don't hurt me, bro.
Pił mocnego fula na pewno przed.
I'm
Naruciak. Nie krzycz tak. No, nie ma tu menu w ogóle, kto to wymyślił?
But jump. But jump. But they jump.
Potato jump w twoją twarz. Powiem tak, demo szalone.
I'm jumping. Jump.
Poziom trudności powalony. Run! Ale cfel się za kwiatkami schował, nie. Aha, nie mam już szans. Nie mam szans, ta gra jest za trudna, ja już tu gram dwadzieścia pięć godzin.
But jump.
Nie spałem, nie jadłem.
The bullet is gonna kill you.
Sikam do butelki.
I'm gonna shoot you in your face.
Zdychaj.
Potato jump.
Zdychaj. Mam wolną chałupę dość dużo, więc chcę korzystać.
I'm shooting your face.
Nie! Wiecie co? Idę się nawalić. Jeśli się spodobało takie gówienko, ocencie, może kiedyś spróbuję przejść demo, ale to zobaczymy, jak będziecie tego chcieli.
But jump.
Uuu, fizyka. Hmm. Gra lepiej działa niż yy, Cyberpunk na start premiery.
Potato jump.
O, zostaw mnie Nokia trzy trzy dziesięć, albo to jest mikrofon stary.
Jump. I'm shooting your face.
Nie wiem, a mogę się zabić? Mogę się zabić. Do zobaczenia, idę nagrywać inne gry, bo jeszcze mam jakieś inne plany do nagrywania, więc... Wyścigi workami z kartofli bez wyścigów. Gdzie są wyścigi? W pełnej wersji jest więcej trybów i już się boję. Naprawdę się boję. Do zobaczenia. Pa. Pamiętajcie o lajku, komie i subie. Dziękuję.